Na nagranie premierowego odcinka programu z cyklu Uprawiamy biznes wybrałem się do Baniochy. Jest to niewielka miejscowość oddalona od Warszawy zaledwie dwadzieścia kilometrów w kierunku południowym. Pierwsze zaproszenie otrzymałem od państwa Laskowskich, którzy prowadzą gospodarstwo ogrodnicze i specjalizują się w uprawie pomidora szklarniowego. Celem mojej dzisiejszej wizyty jest poznanie nowych trendów w uprawie pomidorów szczepionych. Panie Karolu, dziękuję bardzo za zaproszenie.
Proszę bardzo.
Skąd w ogóle pomysł na uprawę pomidorów?
Pomysł zrealizowali jeszcze moi rodzice ponad trzydzieści lat temu. Wybudowali szklarnię wolnostojącą, na tamte czasy wolnostojącą, i zajęli się uprawą pomidora. Później przekazali gospodarstwo mnie, a w dwa tysiące piątym roku razem z żoną podjęliśmy decyzję o wybudowaniu nowego obiektu, tak jak widać, typowej holenderskiej szklarni o nowoczesnym wyglądzie.
Na powierzchni jednego hektara postawiona jest nowoczesna konstrukcja szklarni typu Venlo. Wyposażona jest ona w pełną automatykę, system cieniujący oraz komputer sterujący klimatem. Informacje o nowych technologiach uprawy pan Karol czerpie z internetu oraz szkoleń organizowanych przez firmy doradcze. A od dwa tysiące szóstego roku współpracuje z firmą Syngenta, która w szklarniach prowadzi próby i doświadczenia nad nowymi odmianami pomidorów. Po gospodarstwie pana Karola oprowadzi mnie pan Rafał Alfut, który jest specjalistą firmy Syngenta i prowadzi projekt Tomato Academy. Ubieramy biały fartuch, jednorazowe ochraniacze na obuwie oraz rękawice, które chronią przed możliwością zakażenia uprawy.
Tak ubrani jak najbardziej możemy wejść do szklarni, oczywiście poprzez matę dezynfekującą.
Przechodzimy do pierwszej części szklarni, gdzie testowane są nowe odmiany pomidorów. A przy okazji dowiem się, na czym polega współpraca z panem Karolem i co to jest Tomato Academy.
Gospodarstwo Państwa Laskowskich jest objęte programem Tomato Academy. Współpracujemy od wielu lat. W ramach tej działalności prowadzimy tutaj doświadczenia, jak również pomagamy w doradztwie.
A co to jest Tomato Academy?
Tomato Academy jest to projekt specjalizacji w pomidorze szklarniowym spowodowany sytuacją, jaka się pojawiła w ciągu ostatnich dziesięciu lat. W Polsce przez ostatnie dziesięć lat powstało bardzo dużo nowych, bardzo nowoczesnych obiektów szklarniowych. Wprowadzono najnowocześniejsze technologie, jednak często producenci nie, nie mają wiedzy, nie mają doradców, którzy potrafiliby wykorzystać w pełni ten potencjał, który posiadają. W związku z tą zaistniałą sytuacją firma Syngenta Seeds już pięć lat temu stworzyła projekt Tomato Academy, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom producentów.
A czy każdy producent może uczestniczyć w pracach Tomato Academy?
Projekt Tomato Academy jest stworzony przez firmę Syngenta Seeds i obejmuje wszystkich producentów, którzy uprawiają odmiany z firmy Syngenta. Oprócz tego nie ma większych przeciwwskazań.
A czym zajmuje się dokładnie Tomato Academy?
Projekt Tomato Academy jest to specjalizacja w pomidorze szklarniowym. Pięć lat temu firma Syngenta Seeds stworzyła zespół pracowników, którzy specjalizują się tylko i wyłącznie w pomidorze szklarniowym. Te osoby, koledzy, współpracują z doradcami, naj, najlepszymi doradcami z Europy Zachodniej, jak również ze specjalistami czy z instytutami w Polsce. Głównym celem jest podnoszenie wiedzy na temat technologii uprawy pomidora szklarniowego i dzięki temu możemy bardziej interesujące i bardziej dokładne informacje przekazywać producentom. Jednym też z działań Tomato Academy jest poznawanie bardzo dogłębne naszych odmian, naszych nowych, nowo wprowadzonych odmian, ale również komercyjnych, które już istnieją na rynku. Badamy je, obserwujemy po to, aby jeszcze bardziej wykorzystać w pełni potencjał każdej odmiany.
Już wiem, co to jest Tomato Academy i kto może w nim uczestniczyć. A teraz przechodzimy do drugiego bloku, gdzie prowadzone są doświadczenia z odmianami szczepionymi. Jaka jest skala upraw w Polsce odmian szczepionych?
W Holandii czy Belgii szczepienie zajmuje około dziewięćdziesiąt nawet procent wszystkich upraw. W Polsce widzimy, że szczepienie jest coraz bardziej popularne, jednak nie przekracza pięćdziesiąt procent wszystkich upraw pomidora, pomidora w Polsce. Przy czym spodziewamy się wzrostu w najbliższych latach.
A jakie są korzyści z upraw odmian szczepionych?
Początkowo uprawy szczepione wprowadzono po to, żeby zwiększyć pakiet odporności na choroby w odmianach. Jednak w, w ostatnim czasie firmy nasienne wprowadziły już pełen pakiet odporności również do odmian właściwych.
Jednak już wcześniej zauważono, że odmiany szczepione są silniejsze, mają silniejszy wigor, przez co charakteryzują się lepszą zdrowotnością, większym owocem, a przez to większym plonem.
Czy uprawa odmian szczepionych zalecana jest do każdego obiektu, w każdych warunkach?
Uprawę szczepione zalecamy do nowoczesnych obiektów, jednak w Polsce mamy bardzo dużo starych obiektów niskich z ograniczoną dostępnością światła wewnątrz. W takich obiektach szczepienie nie zda pożądane, pożądanego rezultatu, a nawet może być niekorzystne. Pierwsze zbiory będą późniejsze i będzie dużo trudniej sterować uprawą w początkowym okresie produkcji.
A jakie jest najbardziej efektywne wykorzystanie tych odmian szczepionych?
W przypadku odmian wegetatywnych, a w tym gospodarstwie właśnie taką odmianą jest odmiana Zuk, jak również innych odmian wegetatywnych, czyli na przykład Growdena, Makarena czy Bigdena, najbardziej efektywnym wykorzystaniem jest szczepienie na podkładce generatywnej.
Pan Rafał wymienia jednym tchem wiele zalet i korzyści z nowego systemu uprawy.
Szczepienie zwiększa siłę wzrostu, ale również zwiększa masę wegetatywną. I o ile masa wegetatywna na pewno polepszy klimat i warunki klimatyczne w szklarni latem, to w początkowym okresie uprawy może utrudnić sterowanie. Owoce mogą być bardziej niekształtne i pożebrowane.
Jakie są widoczne rezultaty stosowania podkładki?
W przypadku szczepienia na podkładce generatywnej, taką podkładką jest podkładka Arnold. Widocznym rezultatem jest bardziej zbalansowany wzrost generatywno-wegetatywny w początkowym okresie uprawy. Owoce są wyrównane, bardziej kształtne i wzrost bardziej stabilny w ciągu całego okresu uprawy. Jak również w okresie lata przez szczepienie zwiększa się wigor i siła wzrostu, co jest bardzo dobrym rezultatem. Przejdźmy do doświadczenia.
Ta część doświadczalna z pomidorami szczepionymi jest ukryta w środkowej hali i tu dowiemy się o zaletach szczepienia na jeden i na dwa pędy. Zastanawiam się cały czas, czy odmiany generatywne to już przeżytek?
W przypadku odmian generatywnych, w odróżnieniu od odmian wegetatywnych, o których wspominałem poprzednio, musimy skupić się nad zwiększeniem siły wzrostu, szczególnie w trakcie lata.
W tym gospodarstwie prowadzone jest doświadczenie z odmianą Brightina, która ma właśnie cechy generatywne i właśnie jesteśmy w tym doświadczeniu. W tym rzędzie rośliny szczepione są na jeden pęd. Jest to nowy trend, nowy sposób szczepienia. W tym przypadku z jednej rośliny wyrasta jeden pęd i jest prowadzony od początku do końca. E, Najbardziej rozpowszechnionym sposobem szczepienia jest sposób szczepienia na dwa pędy. Tu w sąsiednim rzędzie mamy właśnie przykład również z odmianą Brightina. W tym przypadku z jednej rośliny wyrastają dwa pędy, przy czym zagęszczenie czubków, czyli roślin, jest identyczne.
W takim razie jakie ma zalety nowy system szczepienia na jeden pęd?
Tak jak widzimy w tym doświadczeniu, szczepienie na jeden pęd pozwala na bardziej stabilną uprawę w trakcie sezonu, lepsze wiązanie, silniejszy wigor. Rośliny mają silniejszą siłę wzrostu. Odmiana Brightina bardzo dobrze nadaje się do uprawy na jeden pęd. Dzięki temu mamy bardzo stabilną uprawę od początku sezonu, silny wigor latem, lepsze wiązanie i większe owoce w trakcie sezonu.
Czy oprócz tych doświadczeń jeszcze prowadzicie Państwo jakieś doświadczenia w tym obiekcie?
Tak, w tym obiekcie prowadzone są też doświadczenia z nowymi odmianami innych segmentów, między innymi w segmencie średnioowocowym i gronowym. W następnym, następnej części szklarni właśnie jest to doświadczenie.
Namówiłem pana Rafała, aby pokazał nam inne doświadczenia, które prowadzone są w tym gospodarstwie.
Znajdujemy się w szklarni, w której znajduje się kolekcja odmian wprowadzanych na rynek polski. Mamy tutaj odmiany gronowe i średnioowocowe. W tym rzędzie znajduje się odmiana Clavero, która jest nową odmianą w segmencie odmian gronowych. Charakteryzuje się generatywnym, aczkolwiek silnym wzrostem, bardzo dobrym wiązaniem i, tak jak widać, bardzo ładnym układem owoców w gronie.
Owoce są trwałe i długo zachowują wartość handlową.
Po kilkuletnich testach odmiana Clavero została wprowadzona do produkcji i już zyskała wielu zwolenników wśród producentów pomidorów w Polsce.
Ta odmiana w Polsce testowana jest od dwóch lat i w tym roku została wprowadzona do obrotu. Już w kilku szklarniach w Polsce możemy ją spotkać.
Oprócz odmian gronowych i standardowych w szklarni uprawia się również odmiany w segmencie sherry.
W tej chwili znajdujemy się w sortowni. Jest to wydzielona część od obiektu produkcyjnego, dlatego już nie musimy mieć ubrań ochronnych na sobie. Tak jak wcześniej wspominałem, chciałem panu pokazać nową, ciekawą odmianę. Jest to odmiana Sherry, mini śliwka, proszę spróbować. Jest to odmiana o owocach o masie dziesięć do dwunastu gram. Na pewno pan poczuł, że są bardzo słodkie.
Bardzo soczyste są.
W tej odmianie stosunek kwasów do cukrów jest specjalnie przystosowany czy przygotowany w ten sposób, że są bardzo słodkie i, i mają bardzo aromatyczny smak.
O, tutaj widzimy z szypułkami, bez szypułek. Jaka jest forma najlepsza do sprzedaży?
Odmianę uprawia się i zbiera z szypułką. Tak jest przystosowana, jednak jeśli chodzi o sprzedaż i konfekcję, tak jak tutaj widzimy, tą odmianę polecamy do sprzedaży w pojedynczych owocach bez szypułki. Właśnie w takich opakowaniach ta odmiana z tego gospodarstwa trafia do sklepów i do supermarketów.
A tutaj widzimy żółtą odmianę. To jest ta sama odmiana, tylko inny kolor, czy to jest <laughs> inna odmiana?
Czerwona odmiana ma nazwę Angel. Jest to odmiana już od kilku lat uprawiana z sukcesem w Europie Zachodniej, bardzo popularna. Odmiana o owocach pomarańczowych, tutaj widać lekko żółtych, jest nową odmianą, jeszcze pod numerem, odmiana, która będzie wprowadzona po to, żeby urozmaicić asortyment w tym typie, w tym segmencie pomidora.
Ona jest słodsza od czerwonej.
Proszę spróbować. Tak naprawdę smak obu jest porównywalny, obie są bardzo smaczne, bardzo aromatyczny smak. Dodatkowo można dodać, że właśnie ta odmiana Angel na ostatnich targach Fruit Logistyka w Berlinie była nominowana jako jedna z najciekawszych i najbardziej innowacyjnych produktów.
Ja tak spożywam te owoce tak bezpośrednio z skrzynki i tam nie będę miał żadnych później problemów.
W tym gospodarstwie stosowana jest ochrona biologiczna, a więc wszystkie produkty są jak najbardziej zdrowe i spokojnie można jeść bez obaw.
Tu widzę, że już są posortowane pomidory.
Tak jak w tej części tutaj widzimy też w skrzynkach pomidory prosto zbierane z krzaka, niesortowane, a tutaj przejdźmy, są owoce już posegregowane pod względem koloru i wielkości, tak jak zresztą tutaj możemy zobaczyć, wielkość owoców już jest wyrównana i w ten sposób w opakowaniach kartonowych, sześciokilogramowych są sprzedawane właśnie w tej formie.
I to jest gotowy produkt do sprzedaży.
To jest gotowy produkt do sprzedaży.
Tak przygotowane pomidory pakowane są na palety i wysyłane do odbiorców. Podsumowując moją wizytę, mogę wymienić zalety stosowania szczepienia. Mocny, rozbudowany system korzeniowy rośliny. Silny wigor rośliny również w trakcie upalnego lata. Owoce są większe i utrzymujące masę podczas całej uprawy. Większa odporność na stresowe warunki klimatyczne oraz infekcje wirusowe. Niestety, oprócz wielu pozytywnych cech uprawy pomidorów szczepionych mogą wystąpić zagrożenia. Zbyt silny wzrost wegetatywny w niskich szklarniach. Opóźnienie zbiorów przy niesprzyjających warunkach klimatycznych oraz przy złym sterowaniu aktywnym klimatem. Mocno żebrowane i zniekształcone owoce na pierwszych gronach przy zbyt wegetatywnym wzroście roślin. Zaletami stosowania podkładki generatywnej są zbalansowany wzrost wegetatywny w początkowym okresie uprawy, wcześniejsze plonowanie, owoce o wyrównanej wielkości i kształcie, stabilny rozwój gron w trakcie sezonu, silny wigor roślin w okresie lata. I to wszystko, co chciałem pokazać z gospodarstwa ogrodniczego pana Karola i Hanny Laskowskich. I jednocześnie zapraszam do następnego odcinka z cyklu Uprawiamy Biznes. Smacznego!